Już niebawem, bo 21 i 22 sierpnia w Świerżach Górnych odbędą się uroczystości ważne zarówno dla mieszkańców miejscowości, jak i całej społeczności gminy Kozienice.
Ważne wydarzenia, dlatego że połączenie trzech jubileuszy, trzech uroczystości. Pierwsze to jest 9 wieków miejscowości Świerży Górnych. Druga uroczystość, druga okazja to jest święto parafii, dożynki, a także dwudziestolecie Publicznej Szkoły Podstawowej w Świerżach Górnych.
Te wszystkie obchody połączono w jedno duże wydarzenie, które, jak zapewniają organizatorzy, łączyć będzie tradycję z nowoczesnością.
Na tą okazję wydana została również książka poświęcona historii Świerży Górnych, która będzie dostępna właśnie podczas zarówno jubileuszu szkoły podstawowej, jak i dożynek.
Weekend ten pełen będzie zatem wielu atrakcji.
W imieniu burmistrza gminy Kozienice, w imieniu własnym, organizatorów zapraszam Państwa bardzo serdecznie na świętowanie tego jubileuszu, ważnego wydarzenia dla naszej miejscowości, największej miejscowości gminy Kozienice. 2 dni fajnych atrakcji, świetnych wydarzeń. Mam nadzieję, że ten przedostatni weekend wakacji spędzą Państwo z nami.
W sobotę 21 sierpnia podczas festynu z okazji dwudziestolecia szkoły przygotowano wiele atrakcji, m.in. rodzinny bieg jubileuszowy, prezentacja maskotki szkolnej, występ iluzjonisty Kacpra Kulika oraz szereg wydarzeń towarzyszących. 22 sierpnia podczas 21. dożynek gminnych odprawiona zostanie msza dziękczynna za zbiory. Na placu boiska piłkarskiego odbędą się m.in. obrzęd dzielenia chlebem, prelekcje historyczne, wręczenie wyróżnień zasłużonym dla rolnictwa, a także rozstrzygnięcie konkursów na najładniejszy wieniec i najlepszą potrawę regionalną. W programie także występy zespołu Skowronki i klubu Seniora Relaks, a wieczorem zabawa z zespołami Playboys i Quattro Band. Szczegóły znajdą Państwo na plakacie dostępnym na stronie Urzędu Miejskiego www.kozienice.pl.